Pan Jezus tym dzisiejszym słowem wzywa nas do tego, byśmy byli czujni, byśmy byli uważni. Zaprasza nas do tego, byśmy się zatroszczyli o to, co najważniejsze. Zatroszczyli się o naszą wiarę. A to wszystko po to, abyśmy wytrwali w niej do samego końca. Jak mówi dziś na końcu tej Ewangelii, ocalili nasze życie. Oczywiście chodzi o życie wieczne, o życie w Bogu, o życie święte. I moi drodzy, dlaczego Jezus nas przestrzega przed tym, byśmy nie zostali zwiedzeni? Bo wielu chce nas zwieść. I Pan Jezus już 2000 lat temu o tym wiedział, a my żyjemy w takich czasach, kiedy to się jeszcze mocniej nasila. Zwieść nas chce świat, który nam ciągle proponuje zupełnie inne drogi życia, zupełnie inny sposób myślenia, zupełnie inny świat wartości. Cokolwiek byśmy nie włączyli, nie posłuchali, nie zobaczyli, to będziemy widzieć świat, który jest daleki od Ewangelii, od tego, co dobre, od tego, co pełne miłości, ofiarności, miłosierdzia, przebaczenia, pokoju. Ale zwieść nas może również, jak mówi sam Pan Jezus, ktoś, kto mówi o wierze, ktoś, kto mówi o Chrystusie, ktoś, kto może mówi nawet o Kościele, ale nie mówi prawdy, tylko to, co uważa za prawdę. To są dwie różne rzeczy. Mówi często coś, co jemu się bardziej podoba niż to, co jest głoszone w Kościele. Czasem na zasadzie takiej, że ktoś zatrzymał się w jakimś etapie historii Kościoła, w pewnej wizji Kościoła, która nie przystaje do tego, jaki Kościół jest naprawdę. Dzisiaj możemy sporo takich osób usłyszeć, które próbują nas przekonać, że to jedyna prawdziwa i dobra droga, bo im się wydaje, że tego chce Pan Bóg. W końcu zwieść nas może nasze własne ja. Może być tak, że gdzieś w nas będzie głos, który nam będzie mówił o innej drodze, o innym sposobie życia, o tym, by szukać tego, co przyjemne, co łatwe, co wygodne, co daje takie poczucie świętego spokoju, co nie kosztuje zbyt wiele, nie wymaga poświęcenia, trudu, wspinania się gdzieś tą drogą świętości. Jak się przed tym bronić? Odpowiedź jest tak naprawdę jedna. Trzeba iść tą drogą, którą daje nam Kościół.
Trzeba się trzymać tych, którym Pan Jezus powierzył wspólnotę, apostołów i ich następców. Trzeba się trzymać papieża. Mamy przykład, w jaki sposób Kościół nieustannie rozwija się, nieustannie wsłuchuje się w to, jak działa Duch Święty, w to, do czego Duch Święty go wzywa. Chociażby ten dzisiejszy dzień, dzień ubogiego. Papież Franciszek, który był za takiego papieża od ubogich trochę uważany, czasem trochę tak rewolucyjnie, niektórzy mówili, że zupełnie coś nowego wprowadza. Tymczasem, gdybyśmy prześledzili historię Kościoła, to zawsze w centrum Kościoła byli ubodzy. Od początku Ewangelii, od początku głoszenia. Ale różnie byli rozumieni, w różny sposób podchodzono do ubogich. Dawniej skupiano się na tym, że ktoś nie miał co jeść, nie miał co ubrać, nie miał gdzie spać, nie miał domu. Papież Franciszek o wiele szerzej spojrzał na ubóstwo. Już nie tylko to materialne, ale również to duchowe. Na ubóstwo ludzi, którzy są na marginesie społeczeństwa, czasem na marginesie Kościoła. Ludzi, którzy są zniewoleni, ludzie, którzy nie mają dostępu do podstawowych elementów życia. Nie to, że ich nie stać, po prostu nawet gdyby ich było stać, to nie mogą z tego skorzystać. Mamy zupełnie poszerzone spojrzenie na ubóstwo. Kościół nieustannie żyje, nieustannie się rozwija. Jeżeli chcemy mieć pewność, że idziemy dobrą drogą, że wspinamy się faktycznie w stronę świętości, to zawsze musimy pytać, czego Kościół od nas chce, do czego nas Kościół wzywa, w jaki sposób Kościół rozumie prawdy wiary, w jaki sposób Kościół rozumie liturgię, w jaki sposób realizuje chrześcijańskie życie, do jakiego życia nas wzywa. Bo moi drodzy, kiedy człowiek schodzi z tej drogi, to może zaszkodzić nie tylko sobie, nie tylko swojemu zbawieniu, ale też zbawieniu innych. Taka historia z życia, która to dość dobrze obrazuje. Jak jeszcze byłem klerykiem, to z kolegami w wakacje często jeździliśmy w Tatry i wchodziliśmy na różne szczyty. I kiedyś postanowiliśmy przejść jeden z najtrudniejszych szczytów, Orlą Perć, i wchodzenie na ten cały taki ciąg szczytów zaczyna się od Zawratu. Zasadniczo nie jest to jakaś bardzo ciężka góra, ale szlak jest jasno wytyczony, na tym szlaku są łańcuchy. Tam jest zawsze sporo ludzi, więc czasem trzeba poczekać w kolejce, nie da się przejść gdzieś bokiem, chociaż jeden z moich kolegów wpadł na taki pomysł, że on nie będzie czekał, nie będzie szedł szlakiem, tylko sobie bokiem szybciej przejdzie i będzie już na szczycie. Jak tylko się ruszył, zrobił kilka kroków, to potknął się, a spod jego nóg poleciał duży kamień w stronę ludzi, którzy wspinali się na górę.
Wtedy zrozumiał, że nieprzypadkowo jest szlak, nieprzypadkowo są łańcuchy i nieprzypadkowo jest informacja, żeby nie schodzić z szlaku. Mógł spaść on, mógł ktoś dostać kamieniem w głowę i spaść na dół i się zabić. Mógł zrobić krzywdę sobie i komuś drugiemu. Jak chcemy w naszej drodze duchowej, w tej naszej drodze wiary, iść drogą świętości w stronę wiecznego życia z Bogiem, to chodźmy zawsze wytyczonym szlakiem przez Kościół. Nie zbaczajmy z niego tak, aby nie stracić własnego życia, jak mówi Pan Jezus, i aby nikt z naszego powodu też życia nie stracił. Amen.